Start.
Sprawdzamy sobie rotację. Lewa rotacja. Na końcu sprawdzamy, czy jest dużo ruchu w kierunku do tyłu głowy. Jest dużo. Prawa rotacja. Jest jeszcze więcej. Bardzo dużo jest prawej rotacji z wyprostem na końcu. Tu jest mniej. W lewo trochę brakuje. I myślimy sobie, w lewo brakuje. To jest ruch odpowiedzialny za sprzężenie w dolnej części szyjnej. Czyli myślimy, że prawdopodobnie brakuje ruchu na dole. Mamy testy, które pokazują, który segment, ale chcemy wiedzieć, jak się porusza górny kręgosłup szyjny do rotacji w lewo, w lewo, więc pełen skłon boczny w prawą stronę. Stabilizuję skłon boczny i delikatnie nosem obrót w lewą stronę. Widzimy, że jest dosyć dużo rotacji w lewo. Myślimy, o, u góry się porusza. Największa pułapka, na jaką można trafić. Wtedy mamy testy specyficzne, żeby się przekonać, czy się poruszają segmenty dobrze od C zero do C trzy, bo te segmenty muszą brać udział w tym ruchu w skłonie bocznym w prawą i lewej rotacji. One dają tą możliwość ruchową, więc musimy sprawdzić sobie kolejno segmenty C dwa, C trzy, C zero, C jeden, C jeden, C dwa. Z biomechaniki to wynika, nie będę teraz tego tłumaczył. Jako pierwszy segment C dwa, C trzy sprawdzamy, czy ma możliwość ruchu do rotacji w lewą stronę. Jeżeli C dwa, C trzy nie poruszy się do rotacji w lewą stronę, to nie poruszy się też C zero, C jeden i C jeden, C dwa. Więc sprawdzamy pierwszy segment C dwa, C trzy. Szukamy sobie C dwa. Na granicy owłosienia, jak schodzimy z czaszki, pierwszy wyrostek kolczysty, na który trafiamy na granicę owłosienia, to jest C dwa. Idę na dolną krawędź kolczystego i trochę poniżej układam swój palec na kręgu C trzy w luce między mięśniami, pomiędzy czworobocznym a mostkowo-obojczykowo-sutkowym. Będę stabilizował łuk C trzy w kierunku dobrzusznym. Obejmuję sobie naokoło głowę. Palec najmniejszy mojej tej ręki tutaj może być na łuku C dwa, będzie kontrolował też ruch tego kręgu. Ustawiam się swoim kolanem w kierunku za plecy pacjenta około czterdzieści pięć stopni. Głowa jest w pozycji neutralnej, przylegam delikatnie do głowy. Staram się nie przylegać do barku pacjenta, tylko wciągnąć trochę brzuch albo trochę odejść od pacjenta barku. Z tej pozycji, zanim zrobię ruch swoim ciałem, muszę ustabilizować lepiej C trzy po stronie lewej. Unieruchomiony nadgarstek, ściągam do siebie łokieć. Wtedy mój kciuk dociska się do łuku C trzy po stronie lewej. Mam kontakt kostny. Utrzymuję stabilizację swoją dłonią na karku pacjenta. Stabilizacja jest głównie kciukiem na C trzy po stronie lewej. Uginam swoje kolano.
Opuszczam swoje ciało na dół, a ręka moja, która jest na głowie pacjenta, prowadzi ruch po stronie prawej w kierunku do sufitu, a moim barkiem spycham głowę w kierunku do podłogi. Czyli żeby była rotacja C dwa C trzy w lewą stronę, to prawy staw musi mieć ślizg do zgięcia, do brzuszno-czaszkowo, a lewy do grzbietowo, do ogonowo. I chcę te ślizgi uzyskać jednocześnie. Uginam swoje kolano, chcę spróbować robić ruch do skłonu w lewo, rotacji w lewo. Proszę pacjenta, wylej wodę z lewego ucha za lewą łopatką. Nie mogę. Opór, opór. Myślę, czy to jest norma. Myślę, że chyba nie. Sprawdzam w drugą stronę. Znowu jestem na C trzy. Chwytam naokoło C dwa. Zanim zrobię ruch, dociskam się do C trzy, kciuk dobrzusznie do kontaktu kostnego z C trzy i próbuję robić ruch wylania wody z prawego ucha za prawym barkiem, delikatnie razem ze mną. Hop, jest super. Powrót. Widać, że jest ruch powyżej. Pięknie się przemieszcza C dwa do rotacji prawej, czyli brakuje w lewo. Jeżeli brakuje w lewo, nie wiem, po której stronie jest problem. Mamy kilka sposobów na określenie, po której stronie. Jednym z nich jest badanie ślizgów. Jeżeli brakuje mi skłonu w lewo, rotacji w lewo, to mogę scentrować ruch na łuk po stronie prawej. Tam będę swoim brzegiem łokciowym dłoni kością śródręcza piątą. Stabilizuję C trzy dobrzusznie i spróbuję wykonać ślizg w kierunku do sufitu, trochę dobrzusznie. Chcę wykonać ślizg na prawym łuku C dwa. Nie mogę wykonać. Myślę, chyba nie jest to problem lewego, tylko prawego stawu. Prawdopodobnie nie ślizga się w kierunku do zgięcia. Ale sprawdzę też lewy staw. Wtedy sprawdzam, gdzie jest C dwa. Muszę być poniżej na C trzy, stabilizować go od dołu. Palec najmniejszy na C dwa na łuku. Mam kontakt kostny i delikatnie wylanie wody z lewego ucha za lewym barkiem. Bez problemu idzie w kierunku do wyprostu, czyli jest ślizg do skłonu w lewo, rotacji w lewo, czyli nie jest to problem lewego stawu, tylko prawego ślizg do zgięcia.